Kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam właśnie taką jakby rutynę, coś takiego w Toca Boca, <clears throat> jak jest burza. Ogólnie u mnie w prawdziwym życiu też jest właśnie burza. Chciałam właśnie coś nagrać podobnego. Ogólnie właśnie mi się coś dzieje z dołem mojego domku, więc lecimy sobie na górę i nie będę chyba nagrywać po prostu na dole, o. Właśnie mi teraz zagrzmiało. Nie wiem, czy wy słyszycie to właśnie na nagraniu. Bo ogólnie nie wiem, czy mój telefon to słyszy właśnie. Ściszyłam specjalnie, żebyście po prostu nie słyszeli tych dźwięków z Toca Boca. Właśnie o. Czekajcie, bo nie przygotowałam się jeszcze do odcinka. Szybko to ogarnę. A czemu nie ma dzieci tych moich jakby? Czekajcie, bo ja chyba... Ja ich na razie położę spać. Znaczy ona pójdzie teraz po dzieci. Przepraszam widzowie, że ja to robię właśnie na odcinku, ale po prostu jeszcze się nie przygotowałam i jakby myślałam, że będzie wszystko git. A po prostu nie wiedziałam, że jakby te dzieci gdzieś są, bo ogólnie tutaj mieszka taka ciocia. Zrobiłam tą rodzinkę kiedyś tam, ona jest duża rodzinka, jak coś to jest bardzo duża. No. <clears throat> Dobra, już lecimy tu szybko. Ej, no gdzie są moje dzieci? I widzowie, na serio. To jest ta właśnie rodzinka. Nie ma jakby moich tych dzieci. Ja mam taką dwójkę tych bobasków. Wiecie chyba, bo oglądaliście właśnie te odcinki. Chwilę sobie pójdę do szpitala. Ale na razie muszę pójść do tego, gdzie znalazłam Lilkę. Ja muszę na serio mieć te bobasy. Ogólnie one były takimi jednymi bobasami. O dobra, Lilka tu jest. Nie wiem, dlaczego w ogóle Lilka tu jest. Dobra, Lilka. Weź tą butelkę takie. Nie, nie bierzemy. I teraz sobie właśnie ja będę tutaj lecieć do szpitala po... To był Leoś? Tak, po Leosia. Na drugim piętrze to jest. Przepraszam, że właśnie tutaj tak to załatwiam. Bo po prostu muszę, po prostu, nie wiem, jak mi zniknęły te dzieci. Po prostu tak zniknęły. I dobra, i Leoś. Okej, ja widzę, że mam dużą rodzinkę, ale mi się po prostu takie podoba. Nie wiem ogólnie, czy kiedyś dorośnie właśnie Leoś i Lilka. Ogólnie ja nie mam jeszcze wykupionego tego dodatku jakby do ubrań. No, więc za chwilę, dobra widzowie, szybko ogarnąć i oni jakby będą po prostu wstawać i będzie burza. Myślę, że to będzie takie fajne. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I jak nie chcecie teraz dać, tylko chcecie najpierw obejrzeć, to obejrzyjcie sobie. Dopiero możecie dać albo łapkę w dół, <laughs> której bym nie chciała, albo łapkę w górę, co jest bardzo... Ej, widzowie, ja pierdzie.
To dziecko się tu przed leter. Dobra, widzowie, nie wnikajmy w to. Widzowie, nie wnikajmy. W ogóle, widzowie, mam pytanie. Ładnie tutaj zrobiłam. A tutaj jest właśnie ta. Kto to był? Chyba Nikola. To jest Lenka, Julia i... To był Nathan? Nie. Niech będzie ten Nathan. I przechodzimy do historyjki. Ech, już ranek. O, widzę, że pada deszcz. Pewnie znowu będzie ta burza. Sprawdzę pogodę. O, ktoś do mnie dzwoni. A, rozłączył się. Dobra. O, tak. Dzisiaj będzie dużo i będzie... Co? Przecież jest lato. Będzie 10 stopni? Wiem, jak może być w ogóle burza w lato? W sumie może być burza, ale 10 stopni, naprawdę? Nie wiem, może ubiorę sobie coś po domu. Takie. Jeszcze sobie poszukam tu. O, to może być. W sumie bardzo lubię ten strój. Za chwilę obudzę Natana, tylko osłonię te zasłony. O, chodź Mija. Ty tu idź, puszczę mu jakąś tam kołysankę, może się obudzi. Albo to dziecko. Nie, no nie, tego dziecka nie będę puszczać, bo jeszcze Lenka to usłyszy, to będzie biec. Nie, bajka, nie. Dobra, puszczę tego kota. O, cześć! O, Lilka, widzę, że już wstałaś. To daj, to masz tutaj smoczuś. Dobra, czemu ten smoczek w ogóle był tutaj schowany? Odkryję to. Ajdź. Wiem, że tu nie ma okna, ale mi się tak podoba. Bo czasami jakby oni tutaj też dotykają, bo ogólnie oni są zawinięci, ale oni też tutaj mają rączki, coś sami sobie tak wyjmują, bo... O, Leoś, chodź. Okej, tobie też dam smoczuś, bo widzę, że jesteście jeszcze trochę zaspani, to nie chcę was tak bardzo ten... Okej, tutaj nie potrzebuję żadnych rzeczy. Posadzę was tu na dywaniku. Dobra, i dam tutaj w zabaweczki jakieś, na przykład o ten chlebek. Ładny bardzo. Takie jakby kolorki, ale ja lubię właśnie takie, dlatego kupowałam. Dobra. Biorę Lence jakąś stylówkę. Taką po domu, bo raczej nie będziemy nigdzie wychodzić. Takie może być w sumie. Kurde, nie kupiłam jej śpiwora. Właśnie takie burze chciałam kupować, ale ogólnie nie mogłam nigdzie znaleźć. Był tam jakiś tam taki dekon czy coś takiego. Lenka, wstajemy. Aj, czemu to są dwie zasłony? Ajajaj.
Ach, dobra. Odsłonięłam już jej te zasłony. Matko jedyna, czemu? A, bo ona chciała hobby horse'a. Ma jakąś figurkę, która śpi jeszcze w łóżeczku. Zostaw moją figurkę, mama! No co? No czemu dotykasz moją figurkę? Chodź tu, żabeczko. No mama, wyjdź z mojego pokoju, ja się sama umiem ubrać. No dobra, ale okej. Dobra, Nikoli jeszcze nie będę mówić, bo Niki... No Jezu, co ja gadam. Dobra, Niki jeszcze nie będę budzić, bo po prostu ten... Dobra, widzowie, bez tego. No chyba za głośno gadam trochę. Okej. Okej. Chodź. Oddaj żabkę. Mama, miałaś wyjść. Jezu, te dzieci. A w ogóle wiecie, że Lenka idzie w tym roku? W tym roku czy w tamtym? W tym roku idzie chyba do pierwszej klasy. Tak, po wakacjach w tym roku właśnie. Ech, Nikola, wstawaj. Co znowu? Mi się nie chce nawet wstawać. Ach, usiądę sobie tu. No wstawaj. Ble, jakie brzydka pogoda, zasłonię sobie to. Ech, weź się w coś ubierz. Mamy remont dołu, więc na razie tam nie możemy schodzić. No to Jezu, jak teraz nakarmisz? To masz herbaty tu. Jak coś, to będę mogła coś, nie wiem, coś ogarnę. Zamówię jakąś pizzę czy coś. Jej, maczek. Nie McDonalda, pizzę powiedziałam. Albo możemy coś zamówić z Uber Eats, z jakiejś restauracji. To będzie zdrowsze. Nie, już wolałam maczka. No, ach, widzisz. Ale nie dostaniesz tego maczka. Mam 16 lat, to sobie kiedyś tam kupię. Ajdź. Padłam do łóżka. Dobra, to ty się weź w coś ubierz, jak chcesz, a ja idę. No jest oczywiście ty ostatni. Wstawaj. Ach, już wstaję, wstaję. Ajdź, muszę się chyba ogolić, mam jakiś zarost. No widzisz. Chodź tu, Mija, aż tu jeszcze karmę, to sobie zjedz. Wiesz co? Ja wiem, co ty ubierzesz se. Weź to ubierz. Dobra. Lenka, ty się nadal nie ubrałaś? No co, nie miałam czasu. Lenka, w ogóle się jakiś głos zmienił. Znowu. Nie może się dowiedzieć, że brałam. Że brałam.
Miodek. Co ty gadasz? Brałam miodek. Jaki miód? No, normalny. No i co? Zatkało kakao? Jak ty się do mnie odzywasz? Normalnie. Idę spać. Ach, napiję się, bo normalnie wykańczają mnie tu. Ej, powiedz mi, czemu ty dałeś mikrofon od Nikoli do windy? Co, co? Czemu on w ogóle był w naszym pokoju? Jezu, ta rodzina jest dziw... Przejęzyczyłam się. Szybko. Masz twój mikrofon. No właśnie, czemu mój mikrofon był w windzie? I w ogóle czemu ty masz piżamę jak dla dziecka? Ona mnie obraziła. Co ty, dziecko jesteś, że ryczysz? <clears throat> Nic, nic, nic. A ty się nie ubierzesz? No dobra, to wyjdź. Jesteśmy małżeństwem, idę sobie popracować. Ale to jest mój komputer. Nie obchodzi mnie to. Ech, z tymi dziećmi. Nie jestem dzieckiem. Moje okulary. <clears throat> Jezu, jak leje, matko jedyna. Ech, idę powiedzieć dzieciom, żeby zasłonili okna. Bo jeszcze się poryczą mi tam. Lenka. No co? Chyba cię zapiszę, jak będziesz szła do zapiszę cię, jak będziesz szła do pierwszej klasy na logopedę. Nie ma mowy. No jest mowa. Lenka, wstawaj. No ale to nie mam co robić, to jest głupi ten pokój. No to weź się pobaw czymś. Dobra, to pojedziemy na moim hobby horse. Hi, hobby horse, hobby horse, woo! Jezu, dziecko, co z tobą jest? Powiedz mi, kto ci tego nauczył? Koleżanki mi mówiły, że są takie fajne koniki na patyku. Ja też takiego chcę. Chcę się zapisać na jazdę konną. Ja. Zejdź ze mnie. Rzuciłaś mojego konika, prawie się roztrzaskał. O, patrzcie, jakiego mam fajnego konika. Patrz, usiądę sobie tu. Mój konik będzie tutaj stał. Dobra?
Nie. Mama, ona powiedziała. No. Mama. Mama. Chodźcie tutaj. A ty, Lenka, idź za tym koniem do pokoju. Dobra, dobra. Lilka, widzę, że jesteś śpiąca, a ciebie muszę przebrać. Okej. Okej. Przebrana jest pieluszka już. Zapalę wam tu świeczki, żeby było wam tutaj cieplej właśnie. Okej, świeczuszki. Widzę, że Leoś jesteś głodny. Widzę, że też jesteś śpiący, więc pójdziesz za chwilkę na drzemkę. Okej. Wiem, że to jest niepodgrzane, ale rano jeszcze tam robiłam tam, w sumie nie tak, w nocy robiłam te mleko, żeby już nie miała tak chodzić do tej kuchni, bo tam mamy w końcu remont. Cii. I dam tą poduszkę i do spania. Jeśli się nadal nie przebrałaś, idź się przebrać. No dobra. No. Ach, ja idę na drzemkę, bo się nie wyspałam. Tylko jeszcze tutaj podpiszę. To powiedz mi, czemu ona tutaj ma zgodę do szkoły? Nie wiem, jakoś mi zgodę dała. Tam we wrześniu w pierwszej klasie czy coś takiego. Powiedz mi, czemu ty jej nie podpisałeś? Ona jest niepodpisana, czyli jakby gdzie ona była, jak miała tą wycieczkę pierwszą? Nie wiem. Ja nie mogę, ogarnij się trochę, dobra? No dobra, dobra. No dobra, ale ja ci wyłączam ten telewizor. Ach, ja nie mogę, idę spać. Dobra, czas się przebrać. Odsłonię sobie te zasłony. Dobra, teraz chyba tylko pada. O, matko, jedyna, zasłaniam to. Grzmiało, ja nie lubię jak ten. Może taki nie, chcę coś wygodnego takiego. W ogóle, czemu ja tak mało ubrania? Moja mama ma chyba więcej. Nie rozumiem tego. Dobra. Okej. Dobra. Okej. Okej. Plecak mam pusty. Napiję się mojej herbatki. No dobra, zdjąć. Dobra, Jezus, dobra, co ja robię? Ładne zdjęcie mi wyszło. Czekaj. O, a, zdjęcie tych kwiatków, dobra. Okej. Widzę, w sumie w tym odcinku się nic nie działo, ale mam nadzieję, że wam się spodoba i to będzie na tyle. Bajko!